I co z tego, że listopad i znów w nocy rejs bez celu? Wiatr z pogardą zgasił blask corocznych zniczy. Werbel serca gubi rytm, piszą wiersze dzieciaki z liceum. Piszą wiersze dzieciaki. Pachnie kiczem. I co z tego, że bez celu, jakbyś kiedyś miał inaczej. Martwe liście, wiatr pochowa je o świcie. I co z tego, że donikąd, przecież to jest tylko spacer. Noc, listopad i samotność, pachnie kiczem. Liście zmarły po cichutku, jak co roku. Wiatr posprząta dachy domów i ulice. One wiedzą, jak odchodzić bez cewników, kardiogramów tego wzroku. W punkt nieodgadniony na suficie. Pachnie kiczem. Harczy w płucach biografia, ale warto było mimo wszystko. Gdzieś po nocach się włóczyć, w knajpie mieszkać jak w domu. Patrzeć w oczy i wiersze deklamować dziwkom, no bo komu?
I na mróz, i w noc krzyczeć. Pachnie kiczem. Blade światło latarni jeszcze walczy o życie. Dawna marzeń muzyka wgryźć się światu w tętnicę. Nie ma sił, piszą wiersze dzieciaki. Pachnie kiczem. Gasną pety w kałużach i gasną źrenice. Gasną pety w kałużach i źrenice.